Cześć, siema, siema. Dzisiaj będziemy śpiewać piosenkę Eluwinę. Ym... Sorry, jeżeli się tam mogę po pomylić, ale ja więcej słucham y, wersji, we, wersji żeńskiej niż tej. Ale też tej, też tej też słuchałem. Y, to dobra, to naprawdę przepraszam, jeżeli będzie jakaś pomyłka, ale dobra, lecimy. Wina. Dobra, to nie będę śpiewał. E, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E, e, Eluwina, dla ojca, matki, córki, syna. E, e, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja. Koszulki nie znać na moim ciele, chyba zimno lub jestem w kościele. Noszę, mam ich tak wiele, w sumie czemu? W sumie sam nie spodnie założę, buty ubierę, jak pójdę na film, to wezmę przyczerę, nie stanę w miejscu, rozwijam karierę, się poznać kosterę. E, Eluwina, tak każda powiem się mój zaczyna. E, e, Eluwina, a ojca, matki, córki, syna. E, e, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja, ja, Eluwina, oho, Eluwina, oho, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja, ja. Kręciło to, wszystko to z Eluwiną, bo witam się tak z rodziną, o, witasz się tak z dziewczyną, o, ty tylko szapę i wino, ja tak Pacino, ludzie kino, chcę zostać moją jedyną. E, Eluwina, tak każda po zaczyna. E, e, Eluwina, ojca, matki, córki, syna. E, e, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja, ja, Wina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja, ja, Eluwina, dzień się mój zaczyna, e, e, Eluwina, dla ojca, matki, córki, syna, e, e, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja. Jak widzicie, tak, gdzieś dwa razy tam była pomyłka. Nieźle to jak na, jak na, wiecie, postaram się częściej to nagrać, ale po prostu jutro em, z godzinę dwie mnie w domu nie będzie, bo jadę do Wejherowa, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Ym, ja może kol- kolejne to, co zaśpiewam.
Eee, to jest żenada po prostu, ale postaram się, postaram zaśpiewać Zostań moją kotką, albo, uwaga, albo e, pl, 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 albo te kamerzysta Sula, produkcja Kruszwil, albo Sikam Szampan, produkcja A B D Join mir kropka polska. Wiecie, to zależy po prostu od waszych lajków i subskrypcji. To wszystko od tego zależy. To jak mówi Kacper Boński, bo tak się nazywa ten youtuber, E L Wina. No, to za chwilę wrzucę ten filmik. Elo.